Wierzący przyjmuje objawienie. Nauczanie domowe. 19 lipca. Księga Wyjścia, rozdział 3, werset od 1 do 6 i od 9 do 12. Gdy Mojżesz pasł owce swego teścia Jetry, kapłana Madianitów, zaprowadził pewnego razu owce w głąb pustyni i przyszedł do góry Bożej Horeb. Wtedy ukazał mu się anioł pański w płomieniu ognia ze środka krzewu. Mojżesz widział, jak krzew płonął ogniem, a nie spłonął od niego. Wtedy Mojżesz powiedział do siebie: podejdę, żeby się przyjrzeć temu niezwykłemu zjawisku. Dlaczego krzew się nie spala? Gdy zaś Pan ujrzał, że Mojżesz podchodzi, żeby się przyjrzeć, zawołał Bóg do niego ze środka krzewu: Mojżeszu, Mojżeszu. On zaś odpowiedział: oto jestem. Rzekł mu Bóg: nie zbliżaj się tu. Zdejm sandały z nóg, gdyż miejsce, na którym stoisz, jest ziemią świętą. Powiedział jeszcze Pan: jestem Bogiem ojca twego, Bogiem Abrahama, Bogiem Izaaka i Bogiem Jakuba. Mojżesz zasłonił twarz, bał się bowiem zwrócić oczy na Boga. Teraz oto doszło wołanie Izraelitów do mnie, bo też naocznie przekonałem się o cierpieniach, jakie im zadają Egipcjanie. Idź przeto teraz, oto posyłam cię do Faraona i wyprowadź mój lud, Izraelitów, z Egiptu. A Mojżesz odrzekł Bogu: kimże jestem, bym miał iść do Faraona i wyprowadzić Izraelitów z Egiptu? A on powiedział: ja będę z tobą. Znakiem zaś dla ciebie, że ja cię posłałem, będzie to, że po wyprowadzeniu tego ludu z Egiptu oddacie cześć Bogu na tej górze. Zwróćmy uwagę na to, że Mojżesz przebywa w towarzystwie kapłana obcej wiary. Jego teść Jetro jest kapłanem Madianitów. I w tym środowisku, w którym wydawałoby się, że Mojżesz będzie słabszy, że Mojżesz będzie podatny na wpływ, no przecież jakiejś religii pogańskiej, która miała swoją obrzędowość, duchowość i wszystko inne. On będzie ulegał, a jednak nie. Dlaczego tak się nie dzieje? No właśnie dlatego, że Mojżesz przyjmuje Boże objawienie. Przyjmuje Boże prowadzenie, które dla wierzących przygotował Bóg jedyny. Przygotował również je dla nas. W trudnych sytuacjach, w różnych środowiskach, w różnych przestrzeniach i okolicznościach Bóg chroni nas przez objawianie nam siebie. Przez to, że mamy doświadczenie obecności Boga, działania Boga, mówimy doświadczenie wiary.
I jak popatrzymy na ten tekst, zauważymy trzy elementy, które tam występują. Pierwszy to jest przygotowanie, drugi doświadczenie i trzecie treść objawienia. Tym przygotowaniem w przypadku Mojżesza, i może też być to przypadek, który nas dotyczy, było dwa elementy. Wejście w głąb pustyni i zadziwienie zjawiskiem, które pojawiło się na tej przestrzeni, w której Mojżesz przebywał w trakcie pasienia owiec. Te dwa elementy, wejście w głąb i gotowość do tego, że się zachwycimy. To są te elementy, które są przygotowaniem do Bożego objawienia. Jeszcze nie są objawieniem, ale pokazują tę zdolność, tę otwartość, tę możliwość, którą, nazwijmy to tak, my sami stwarzamy. My jesteśmy otwarci właśnie wtedy, kiedy nie żyjemy tylko powierzchownie, ale chcemy wejść w głąb naszego życia, w głąb codzienności. I w tej codzienności jesteśmy gotowi się zachwycić tym, co widzimy, co dociera do nas. Drugim elementem jest samo doświadczenie. I widzimy tutaj anioła, widzimy płomień, który się nie spala, widzimy wezwanie po imieniu i zdjęcie butów w przypadku tutaj Mojżesza. Elementy, które niosą ze sobą jakieś doświadczenie. I to doświadczenie towarzyszy objawieniu Bożemu. Znowu powiedzielibyśmy, że ono przylega do Bożego objawienia. Dlaczego? Dlatego, że samo nasze doświadczenie jest tą przestrzenią, w której to się dokonuje. Ale nasze doświadczenie samo w sobie nie jest jeszcze objawieniem. To objawienie w tym doświadczeniu się przejawia. Ono jest w nas. To jest ten punkt styczny. I dlatego mówimy o doświadczeniu religijnym. Nie tylko intelektualnym rozmyślaniu, ale doświadczeniu, które dotyka naszego wnętrza. I dlatego tutaj mamy zarówno te elementy troszkę zewnętrzne, anioł, płomień, a z drugiej strony wewnętrzny głos, który słyszy Mojżesz. Po imieniu go wzywa Bóg i zdejmuje buty, czyni coś. Jest to jakaś jego też aktywność. I w końcu sama treść objawienia. Bóg się przedstawia, ja jestem Bogiem Abrahama, Izaaka, Jakuba. Bóg mówi o swojej wrażliwości na ucisk, którego doświadczają Izraelici i artykułuje posłanie skierowane do Mojżesza. Treść. Każde Boże objawienie prawdziwe ma treść. Jest głębokie. Jest dotykające ludzkiej rzeczywistości. Nie jest samym zjawiskiem.
Zadanie dla Ciebie na dziś. Bądź otwarty. Wchodź w głąb. Przez chwilę skup się, zastanów, poczekaj. Zrób jakiś gest, znak, w którym pokazujesz Bogu: Boże, ja na Ciebie czekam. Boże, ja chcę takiego objawienia. Ja chcę takiego umocnienia i chcę treści, która będzie mnie niosła przez życie. Niech w tym wchodzeniu w głąb błogosławi Ci sam objawiający się Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty.